Biblia internetowa Jarka Zabiełło jest jednym z najlepszych tego typu programów w Polsce. Aby zaznajomić się z programem, możemy kliknąć menu podręcznik i tutaj po kolei przestudiować, jakie możliwości ten program posiada. Jest tutaj kilka działów. W dziale pierwszym możemy zorientować się, w jakich językach istnieją przykłady. W dziale drugim, w jaki sposób możemy skutecznie wyszukiwać poszczególne słowa i wyrażenia, jakich operatorów logicznych używać, czy też wyrażeń regularnych. W dziale trzecim jest pokazane, w jaki sposób możemy wyświetlać poszczególne przykłady w sposób międzywierszowy oraz jakie skróty do ksiąg biblijnych zostały użyte i które trzeba stosować. W dziale czwartym mamy informację o tym, w jaki sposób tę Biblię internetową można wykorzystać na własnej stronie www. W dziale piątym jest ukazana możliwość poszerzania tej Biblii internetowej poprzez własny wkład, własne dodawanie jakichś modułów i przykładów. W dziale szóstym mamy informację o przykładach i w siódmym są pokazane materiały internetowe, Biblie, które można znaleźć w internecie.